To jest wieże, kurwa jego mać. Jak cię nie ujebie, to nie może spać. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdolnu kazeto, wyżej nie poleci. Mówi do mnie ojciec, synu nie masz racji. Komar szuka dupy do okopulacji. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? muka gazetą to... Lata komar w nocy, lata komar w dzień, ciągle widzę jego pierdolony dzień. Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą? wyżej nie poleci. Ta komar lata i szuka kobiety Patrzy, czy jakaś dupa nie wystaje za tapety Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą, wyżej nie poleci Przyleciała mucha, komara dziewucha Lapta koło brzucha, a komar ją rucha Hej, czy widzisz komara, jak mu dupa świeci? Przypierdol mu gazetą, wyżej nie Yeah,